Witam ponownie na kanale Pink Yarn Maniac. W dzisiejszym filmie pokażę, w jaki sposób wykonać ścieg patentowy, czyli brioszkę, na drutach z żyłką w robótce bezszwowej. Ścieg ten jest dwustronny, czyli wygląda identycznie z prawej i z lewej strony. I w robótce bezszwowej wykonujemy naprzemiennie oczka prawe i oczka lewe. W pierwszym rzędzie przerabiamy oczko prawe, a oczko lewe przenosimy z lewego na prawy drut nieprzerobiony z narzutem. Natomiast w drugim rzędzie wykonujemy narzut przed prawym oczkiem, a lewe oczko przerabiamy razem z narzutem jako oczko lewe. Jeśli chcecie zapoznać się z tą metodą dziergania od pierwszego rzędu, w prawym górnym rogu umieszczę odnośnik do filmu, w którym pokazuję, w jaki sposób wygląda pierwszy rząd brioszki w robótce dzierganej na płasko, ponieważ pierwszy rząd w robótce dzierganej na płasko i w robótce bezszwowej wygląda identycznie. Także jeśli macie wątpliwości, w jaki sposób zacząć dzierganie brioszki, to zapraszam właśnie do tego filmu. Ścieg ten jest bardzo przyjemny w dzierganiu, jest on bardzo gruby, także super sprawdzi się do dziergania czapek, kominów. Pierwszy rząd rozpoczynamy od przerobienia prawego oczka. Tutaj już mam oczko z narzutem, lecz kiedy będziecie zaczynali swoją robótkę, tutaj na samym początku, po prostu pierwsze oczko przerabiacie na prawo. Tak jak mówiłam wcześniej w filmie, w którym pokazuję, w jaki sposób wykonać sekwencję pierwszego rzędu. Także tutaj proszę pamiętać, że na samym początku nie będzie tego narzutu, tylko będzie prawe oczko. Także rozpoczynamy, przerabiamy narzut razem z prawym oczkiem jako oczko prawe. Przenosimy nitkę do przodu, wykonujemy narzut i lewe oczko, które mamy na lewym drucie, przenosimy nieprzerobiony na prawy drut. Przenosimy nitkę do tyłu i przerabiamy narzut razem z prawym oczkiem jako oczko prawe.
I ponownie przenosimy nić do przodu, wykonujemy narzut, czyli łapiemy prawym drutem nitkę i lewe oczko przenosimy z lewego na prawy, nieprzerobiony. Narzut z prawym oczkiem przerabiamy razem na prawo. Ponownie przenosimy nitkę do przodu, wykonując narzut i lewe oczko nieprzerobione z lewego na prawy przenosimy. Nitka do tyłu i przerabiamy narzut razem z prawym oczkiem. I w ten sposób kontynuujemy do końca rzędu, czyli łapiemy przed lewym oczkiem nitkę, robiąc narzut, przenosimy nitkę do tyłu i przerabiamy narzut razem z prawym oczkiem. Wrócę, kiedy zbliżę się do znacznika, aby pokazać, w jaki sposób wygląda przejście między rzędami. Zbliżam się do znacznika. Tutaj wykonujemy sobie narzut razem z lewym oczkiem nieprzerobionym. Przerabiamy narzut razem z prawym oczkiem i tutaj będziemy wykonywali dwa narzuty. Przed lewym oczkiem i przed prawym oczkiem. Czyli przenosimy nitkę sobie do przodu, wykonujemy narzut i ściągamy lewe oczko z lewego druta na prawy, nieprzerobione. Przenosimy sobie znacznik, przenosimy nitkę do przodu, zahaczamy ją o prawy drut i ściągamy prawe oczko z lewego na prawy nieprzerobiony. I mamy dwa narzuty. I właśnie tak wygląda przejście między pierwszym a drugim rzędem. I w drugim rzędzie będziemy przerabiali narzut razem z lewym oczkiem, czyli teraz przenosimy nitkę do przodu, łapiemy narzut i lewe oczko i wykonujemy, i wykonujemy lewe oczko. Ponownie wykonujemy narzut wełny na drut i ściągamy prawe oczko nieprzerobione. Ponownie przenosimy nitkę do przodu, wkładamy prawy drut w narzut i w lewe oczko i wykonujemy oczko lewe.
Narzut, ściągamy prawe oczko z lewego na prawy, nitka do przodu i wykonujemy lewe oczko z narzutu i z lewego oczka. Narzut, prawe oczko nieprzerobione, przekładamy na prawy drut, przekładamy nitkę do przodu, wkładamy prawy drut w narzut i w lewe oczko i wykonujemy oczko lewe. I tak do końca rzędu. Zbliżę się ponownie do znacznika, pokażę przejście między rzędami ponownie. Ponownie zbliżamy się do końca rzędu, wykonujemy narzut, przeciągamy prawe oczko z lewego na prawy drut, przenosimy nitkę do przodu i wykonujemy lewe oczko z narzutu i z lewego oczka. Przenosimy znacznik i teraz ponownie przerabiamy narzut razem z prawym oczkiem i wykonujemy narzut przed oczkiem lewym.